Dzień dobry Państwu. Dzisiaj moimi gośćmi są pani Ania Podhorodecka z Hospicjum Elbląskiego oraz pani Jerzyka Ciesielska, wolontariusz hospicjum. Pani Aniu, chciałbym, abyśmy dzisiaj porozmawiali o, o kampanii ogólnopolskiej, która w tej chwili e, odbywa się, o kampanii Hospicjum to też życie.
Mhm.
Powie Pani coś bliżej na temat tej akcji.
Kampania Hospicjum to też życie powstała z inicjatywy Gdańskiej Fundacji Hospicyjnej. Właściwie z inicjatywy dyrektora tejże fundacji, księdza Krakowiaka. Jest to wspaniała rzecz, ponieważ mówi w tym roku już po raz czwarty w całej Polsce ludziom o tym, czym są hospicja, o tym, jakie są potrzeby hospicjów w Polsce. No a potrzeb jest wiele. I my włączyliśmy już po raz czwarty się do tej kampanii. Zazwyczaj muszą być spełnione pewne punkty tej kampanii. Musimy się z niej też rozliczyć. Pierwszym takim jest, są głosy dla hospicjów. To też takie przedsięwzięcie właściwie światowe. Odbywa się co drugi rok, a jest włączone właśnie w tę kampanię. Na całym świecie tego samego dnia rozprzestrzeniają się głosy dla hospicjów. To są występy chórów, występy dzieci ze szkoły, występy karaoke, obojętnie jaka forma, byleby się działo, byleby ludzie śpiewali tego dnia i włączali się w te światowe głosy. W tym roku drugim takim punktem było spotkanie wolontariuszy. W tym roku motywem przewodnim, bo zawsze jest ten motyw przewodni, motywem przewodnim jest wolontariat hospicyjny. Lubię pomagać, takie hasło.
Tak.
I młodzi ludzie właśnie mówią, lubię pomagać i pomagają, przychodzą do nas i pomagają nam jako wolontariusze we wszystkim, w pracach takich dookoła hospicjum, budynku, w pracach związanych z dokumentacją, no i przy łóżku pacjenta. To jest wspaniała rzecz. No i bardzo jesteśmy za to wdzięczni. Bez wolontariuszy nie zrobilibyśmy tyle. Na pewno bardzo wspomagają nas, pracowników hospicjum.
A jak można zostać takim wolontariuszem u Państwa w hospicjum?
Właśnie ta tegoroczna kampania ma mówić o tym i mówi. Mówimy w mediach, piszemy na naszej stronie w w w kropka e hospicjum kropka p l.
Jest informacja, właściwie tak, zakładka wolontariat. I tam serdecznie zapraszamy. Na stronie zamieszcza regularnie informacje koordynatorka wolontariatu Beata Bajor, pielęgniarka hospicyjna. Informacje, które są, które się dzieją na bieżąco i dotyczą bieżących prac związanych z wolontariatem. Ponadto można dzwonić do hospicjum pod numer zero pięćdziesiąt pięć dwieście trzydzieści dziewięć sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt i tam już pielęgniarki udzielą informacji, kiedy można się zgłosić. Serdecznie zapraszamy. Niedługo szkolenie dla wolontariuszy się odbędzie w ogóle.
Pani Jerzyka jest wolontariuszem w hospicjum z najdłuższym stażem, prawda?
Tak.
Powie pani, skąd taka decyzja o, o zaangażowaniu się w wolontariat hospicyjny?
Decyzja powstała, była związana z, z chorobą mojego męża. Mój mąż chorował właśnie na raka i jeżdżąc z nim do akademii, do szpitali, widziałam po prostu tą, to nieszczęście, tę chorobę, jaką czyni ta choroba w człowieku. Jak oni potrzebują, ci ludzie, grupy jakiejś wsparcia i pomocy. I obiecałam sobie wtedy, że będę wolontariuszem. Oczywiście obiecanie, a fakt, żeby zostać, to są dwie różne sprawy. No niestety mój mąż tego nie doczekał, ale ja po emeryturze zgłosiłam się do hospicjum, oczywiście wystraszona, bo, bo nie wiedziałam tak dokładnie, na czym to ma polegać. Wiedziałam, że chcę pomagać. No i zostałam przyjęta <laughs> i zaczęłam pracować. Najpierw tak skromnie, odwiedzając chorych, rozmawiając z chorymi. Dzisiaj już od lat pracuję, przynajmniej trzech czy czterech, bezpośrednio przy chorych. I jestem po prostu szczęśliwa, że mogę być przy tych ludziach i że mogę im po prostu pomóc, że mogę im poświadczyć jakieś usługi, czy mycie, czy karmienie. I jest to dla mnie naprawdę, no nie powiem, jestem bardzo z tego zadowolona, że mogę coś zrobić dla tych ludzi.
Czy, czy to bycie wolontariuszem wymagało od pani wiele nauki?
To znaczy tak, nie jest to praca łatwa, szczególnie jak się pracuje bezpośrednio przy chorych. Ale muszę tutaj powiedzieć, że dużo zawdzięczam personelowi i lekarzom, i pielęgniarkom, które mnie uczyły podstawowych rzeczy i muszę się uczyć cały czas. Muszę być dobrym takim, powiedziałabym, nawet i psychologiem, żeby tym chorym nie sprawić przykrości. Muszę wiedzieć, co do nich mówię, jak do nich mówię, nawet jak się zachowuję. Nawet y, sposób, w jakim się poruszam i wchodzę do sali. Musi to być zawsze uśmiech. Zawsze, żeby wiedzieli, dzień dobry, witamy się, jak była noc. A więc y, są takie kanony, które trzeba przestrzegać, będąc wolontariuszem, ponieważ oni tego oczekują i nas obserwują. I każda jakaś taka niewłaściwa zachowanie, takie niewłaściwe zachowanie, czy jakaś y, smutek na twarzy budzi w chorym taką Taki, nie, nie, taki niepokój, że może coś jest ze mną źle, że już są smutni, albo że przyszła cała zgraja. No więc trzeba być naprawdę bardzo ostrożnym i trzeba się dużo uczyć. Ja myślę, że jeszcze wszystkiego nie umiem.
Ale słyszę, że ta praca przynosi pani bardzo wiele satysfakcji i spełnienia.
Tak, jestem zadowolona. Raz, że jestem zadowolona, że mogę po emeryturze jeszcze służyć ludziom i mogę im pomóc. Dwa, że zmieniła ona moją filozofię życia, że nie przywiązuję tak dużej wagi do rzeczy, do pieniędzy i do swoich problemów, bo okazuje się, że moje problemy w porównaniu z tym, jakie problemy są w hospicjum tych chorych, to są niczym i właściwie nie ma sensu się moimi problemami przejmować. I tu zdobyłam właśnie tą taką wiedzę, taką, taką odporność na życie, na te wszystkie problemy, które nas spotykają, że one nie są aż takie ważne. Natomiast ważne jest to, żeby pomagać, żeby po prostu y, okazać tym ludziom miłość, okazać tym ludziom cierpliwość. I jestem z tego zadowolona. Ba, nawet ono wpłynęło, te hospicjum, na moje życie takie y, codzienne. Częściej wstaję w autobusie, żeby jeszcze komuś <laughs> użyczyć miejsca. Częściej pomagam przy wsiadaniu komuś w autobusie. Wyrobiło we mnie takie już pewne nawyki, które mam w hospicjum. Przenoszę to do życia codziennego i jestem z tego bardzo zadowolona.
Pani Aniu, wiem, że dla hospicjum wolontariusze tacy jak pani Jerzyka są ogromnie ważni i są też ogromnie doceniani, prawda?
Staramy się, zazwyczaj to jest kwestia środków, które mamy bądź nie mamy ich. W ramach kampanii tegorocznej zorganizowaliśmy spotkanie dla wolontariuszy. Przede wszystkim chcieliśmy podziękować wolontariuszom za to, co robią dla nas, w konsekwencji dla ludzi, którymi my się opiekujemy. No i odbyło się takie spotkanie. Dzięki firmom elbląskim wyglądało ono lepiej, niż można byłoby sobie to wymarzyć. Jerzyka mogła zostać doceniona. Ja, ja naprawdę jestem bardzo wdzięczna. My wszyscy jesteśmy bardzo wdzięczni firmom, które nam pomogły uhonorować Jerzyka. Ona naprawdę jest tego warta, nawet więcej jest warta. Jeśli mogę, to, to serdecznie podziękuję firmom, które nam w tym pomogły. Pani Krystyna Mielcarzewicz z firmy Krystyna zaprojektowała, wykonała i uszyła na miarę naszej Jerzyce kostium.
Byłam bardzo elegancka.
Pięknie wyglądała na naszym spotkaniu. Właścicielka salonu, salonu urody pani Marzena Gross no, dała zaproszenie na Dzień Piękności. Powiedziała, że tak wymiziają panią Jerzykę, że będzie szczęśliwa.
dziesięć lat młodsza.
dziesięć lat młodsza, tego nie obiecywała, ale mamy nadzieję, że tak będzie.
Właściciele zakładu szklarskiego Miś ufundowali przepiękne lustro w przepięknej ramie, które ma przypominać o, o nas, Jerzyce, i o tym, że jak jesteśmy jej wdzięczni. No i firma Pelikan wykonała tabliczkę z gratulacjami, która też ma o nas przypominać. Także jesteśmy serdecznie wdzięczni firmom, które nam pomogły, bo bez tego byśmy nie mogli tak uhonorować naszej wolontariuszki. No i mamy nadzieję, że wszystkim naszym wolontariuszom będziemy mogli w ten sposób dziękować za każdym razem. No i ta kampania też się wzbogaciła o, o, o takie wydarzenie.
Tak. Ja dziękuję ogromnie serdecznie paniom za dzisiejszą rozmowę. Dziękuję bardzo Państwu i zachęcam do zostania wolontariuszem w hospicjum.
Dziękuję.